Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Januszowej Fify. Moi drodzy, dzisiaj nagrody za Ligę Weekendową oraz Division Rivals oraz zobaczymy sobie, czy coś dzisiaj ciekawego czasami nie wyszło. Jak nagrywam to, mamy czwartek, godzinę 19:15, także zobaczymy, czy czasami czegoś jej nie dodało. W drużynie tygodnia mamy naprawdę całkiem ciekawych zawodników. Zobaczmy sobie, jak prezentuje się właśnie ta jedenastka. Jest Mbappé, oczywiście jest Van Dijk, jest też Casemiro, Haaland, który swoją drogą ma naprawdę dość ciekawą kartę. A oprócz tego Thiago i kilka innych totalnie niegrywalnych kart. Tak więc postaramy się trafić któregoś z nich dzisiaj w player picku. No a oprócz tego trafić jakiegoś headlinera w paczkach. Mistrzostwa FUT. Odbieramy nagrody. Dzisiaj nie będzie gameplayu. Krótki odcinek z samych nagród. Wy widzicie ten materiał w piątek. Przez najbliższe 3 dni będziecie mogli się spodziewać na pewno skrótów z ligi weekendowej, podsumowania tej ligi weekendowej, czyli prawdopodobnie w sobotę pierwsze 10 lub 8 spotkań, w niedzielę kolejne, no i w poniedziałek zakończenie ligi weekendowej, podsumowanie tego, z jaką rangą skończyliśmy. A teraz mamy Golda 1. Za poprzednią ligę weekendową bilans 20-6, no i dwie paczki za 100 tysięcy i 50 tysięcy monet oraz dwa player picki. Zobaczmy, czy dzisiaj coś ciekawego nam wyleci w player pickach. Ostatnio nie mieliśmy do tego za wiele szczęścia. Mamy na razie Walkera i coś tam jeszcze chyba wpadło. Sancho. To są nasze dwa najlepsze trafy. Patrzmy, co dziś. W pierwszym player picku Jimenez, Raul Jimenez, który ma statystyki całkiem nie najgorsze. Wysoka, wysoka to jest jeden z minusów moim zdaniem, jeśli chodzi o napastnika. 4 gwiazdki słabszej nogi, całkiem spoko. No i jeśli chodzi o szczegóły tutaj jego atrybutów w grze, statystyk, ten dribbling nie jest najlepszy, natomiast tak czy inaczej weźmiemy sobie właśnie tą kartę. Drugi player pick, od razu na szybkości przechodzimy do tego i mamy tutaj Casemiro 88. Dobra karta. Statystyki tutaj już są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Tak czy inaczej 58 tempa i przyspieszenia, 67 szybkości biegu. No to nie jest najlepiej. Na cieniu oczywiście ta karta miałaby 73 przyspieszenia oraz 77 szybkości biegu, więc to tempo byłoby w okolicach no 77, 6. No ale cóż, no weźmiemy sobie właśnie tą kartę, no bo najlepszy overall i karta sama w sobie całkiem, całkiem grywalna. Odbierzmy od razu nagrody za Division Rivals. Tutaj ranga druga z tego co kojarzę i dwie paczki za 125 tysięcy niewymienne weźmiemy.
Jak się bawić, to się bawić. Headlinersy w paczkach są. Tak więc zobaczymy, czy uda nam się chociaż jednego trafić w czterech paczkach za łączną wartość 450 tysięcy. Pierwsza paczka za 100 tysięcy, później za 125, no i kolejne paczki. Lecimy z pierwszą za 100k. Banery są. Mamy toty. Jednak nie toty, ale Tadić też jest solidnie. No taki walkout, nie walkout bym powiedział. Do tego Higuain w paczce. Te wyższe overale teraz są coś warte, więc to nie jest akurat najgorszy traf. No i żadnego duplikatu tutaj z tańszych kart, znaczy z niższych overali nic ciekawego nie ma. Więc przechodzimy do paczki za 125 tysięcy, w której mam nadzieję, że znajdziemy jakiś walkout. No jeśli na 4 paczki nie będzie żadnego walkoutu, to naprawdę coś będzie nie tak. Banery są i walkoutu nie ma. Jest to Inform, niesprzedawalny Austriak. Kim ty w ogóle jesteś? Gregoricz. Szaleństwa tutaj nie ma. Do tego Marcelo, który na pewno przyda się nam w jakimkolwiek SBC. Marcelo w okolicach 20 tysięcy. No karta do przepalenia całkiem, całkiem solidna. Do tego jeszcze Acerbi tutaj. Wymienny całe szczęście Delaney i Muslera, których sobie wystawimy na listę transferową poza Muslerą. No to na razie te paczki nietragiczne, natomiast można by było tutaj trafić ciekawsze karty. Druga paczka za 100 tysięcy i banery po raz kolejny są, także to już jest dobry prognostyk. Natomiast trzecia paczka i trzeci raz walkoutu nie ma. Dajcie De Jonga, jest Cillessen, 83 overall. Mega szczęście w tych paczkach. Nawet no, tutaj nie ma co sprawdzać, bo nic ciekawego tutaj już nie ma. Muzyka nam się zbagowała, więc ja otwieram kolejną paczkę. Ostatnia paczka, jeśli chodzi o nagrody. I zaraz przyjdziemy sobie zobaczyć, czy coś EA dodała w zadaniach sezonowych, czy też SBC, oprócz ważnych meczów oczywiście. Paczka za 125k leci. No i banery mamy. A więc moi drodzy, słuchajcie. Cztery paczki. Paczki najlepsze jakie są. De Ligt, wow! Prawie toty.
Cztery paczki za 450 tysięcy, żadnego walkoutu. Dwie bądź trzy karty 85 overall. Tutaj nie chcę was skłamać, bo nie pamiętam już, co było w pierwszej paczce za 100 tysięcy. Na pewno wpadł Marcelo, na pewno teraz De Ligt. I oprócz tego totalna, totalna klapa. Oczywiście ta paczka nie najgorsza, bo mamy Sokratisa, mamy Jose Callejona, do tego tam Miranda jeszcze, no ale to jest paczka za 125 tysięcy, a nie za 15 tysięcy, więc te overale chciałoby się tutaj trafić troszeczkę lepsze. No ale cóż, nagrody nam nie przysłużyły się w tym tygodniu do tego, żeby ulepszyć jakkolwiek skład. Wejdźmy sobie jeszcze w centralę, zobaczmy, jakie są zadania dzienne oraz tygodniowe. Plea zostało 23 godziny, prawdopodobnie dziś będę go kończył, no bo nie mam innego wyjścia. Strzel dwa gole, Squad Battles, no damy radę chyba. Oprócz tego tutaj dzisiaj nic nie dodali. Szkoda jej, szkoda. Jeśli chodzi o punkty przełomowe, tutaj również posłucha. Zrobiłem pana Shojiego. Udało się w tym tygodniu. Jak widzicie, Squad Battles 47 spotkań, Rivalsy 124 i Mistrzostwa FUT 244 wygrane, więc w przyszłym tygodniu możliwe, że uda nam się dociągnąć do tego pułapu 300, ale to zobaczymy. Wejdźmy jeszcze w SBC i zobaczmy, czy coś wyszło oprócz ważnych meczy. Dele Alli, który wyszedł wczoraj. Karta na pewno całkiem ciekawa. Wymagania na nią też nie są jakieś tragiczne, bo to jest karta w okolicach 100 tysięcy do zrobienia na teraz. Spoko. Natomiast to jest moim zdaniem typowy SPEC, nie SPO. W dalszym ciągu jednak zastanawiałbym się, czy nie wolałbym Pogby kupić. Chociaż wiadomo, no tutaj headliner może dostać upgrade. Mamy Wissama Ben Yeddera, który dostał Player of the Month. Jeśli chodzi o ligę francuską, no to jest na pewno bardzo fajna opcja. Zobaczmy wymagania 8-4, 8-5, 8-5, 8-6, 8-7. Bardzo droga karta. Myślę, że nawet w okolicach... O, no jeżeli Sane jest 8-6, 8-7, 8-5, 8-4. Oj, oj. No to prawdopodobnie ten Ben Yedder kosztuje jakieś 800 tysięcy, 700, może 700. Droga karta. Droga karta naprawdę, natomiast statystyki są kosmiczne. W dalszym ciągu brakuje wytrzymałości, żeby grać nim na bocznej pozycji. No ale karta wygląda świetnie. Oprócz tego dostaliśmy strój, który możemy zrobić. Wow. I jej naprawdę sztos. Kluczowe spotkania, ważne mecze, ale to sobie zostawimy na inny materiał. Do tego zobaczmy, czy jakaś tutaj liga czasami nie wyszła, nie zadomowiła nam się na dobre w SBC. No, wychodzi na to, że nie.
No cóż. Pokażę Wam jeszcze skład na sam koniec, jak wygląda. Nie tutaj skład, ja bym prosił. O tak. No i mamy skład. Tak prezentuje się jedenastka, którą wyjdziemy na tą ligę weekendową. Widzicie Diego Costa na rezerwie. Powód bardzo prosty. Robiłem wymianę 81+, której nic mi nie wyleciało oprócz dwa razy Sergio Busquetsa, więc jednego musiałem siłą rzeczy przepalić. Przepaliłem na Costę, bo był najtańszy do zrobienia. No i tak prezentuje się ta jedenastka. Skład bardzo solidny, mega dobry, Gattuso do wymiany i myślę, że będzie ok. Tyle na dziś. Ja Wam dziękuję za dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że podobał Wam się. Piszcie w komentarzach, czy Wam udało się trafić coś ciekawego w paczkach, czy to za Ligę Weekendową, czy za Division Rivals oraz w player pickach. Może ktoś z Was Mbappé lub Van Dijk'a sobie trafił. Także chwalcie się tym. Dzięki za dziś, trzymajcie się. Widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.